Urban Lab, podsumowanie, rozstrzygnięcie. Dzisiaj podziękowaliście wszystkim uczestnikom budżetu obywatelskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. Panie Rafale, Rafał Krzyżok z Urban Labu, jak to w tym roku przebiegło z waszej perspektywy, w waszej ocenie? Jaka, czy, czy to jest to, na co czekaliście, jeżeli chodzi o frekwencję zainteresowanych, a przede wszystkim tych projektów?
To był przede wszystkim wyjątkowy rok z tego względu, że sam budżet obywatelski przeszedł już do nowego referatu Wydziału Rozwoju, czyli Urban Labu. Dlatego się też dzisiaj znajdujemy właśnie w Urban Labie. Ogłoszenie wyników nie jest w, w Urzędzie Miasta. I zastanawialiśmy się rzeczywiście, jak to pójdzie, czy, czy będzie to tak jak w latach ubiegłych, czy może pojawią się jakieś dodatkowe problemy. Natomiast samo głosowanie przebiegło bardzo sprawnie, bez żadnych problemów. W tym roku, z tego co, z tego co wiem, to wyjątkowo nie było żadnych jakichś problemów technicznych od pierwszych minut głosowania, bo już cztery minuty po otwarciu głosowania mieliśmy pierwszy głos, aż do ostatnich sekund, bo na kilkanaście sekund przed zamknięciem głosowania oddany został głos ostatni, dlatego całe głosowanie bardzo sprawnie i oby tak dalej.
To na pewno. Tutaj, jeżeli chodzi o taką jakby strukturę tych projektów, które zostały docenione najbardziej. Wygrali strażacy, oni są też najbardziej zintegrowani, tacy są zwarci, gotowi. To też ma znaczenie przy zdobywaniu głosów, chociaż mówią, że też trzeba było jednak takich ludzi z ulicy jakby też przekonywać do tego, żeby wygrywali, ale ta pozostała jakby sfera, gdzie tej puli ogólnomiejskiej no nie starczyło na wszystko, ale też niewiele odpadło.
Tak, niewiele odpadło to ze względu na to, że spora część środków, które były przekazane na projekty lokalne, pozostała i została przesunięta na, na pulę środków na, na wiadomo, projekty ogólnomiejskie. To też aż cztery projekty z siedmiu ogólnomiejskich dostały się do realizacji. No i też niewiele projektów lokalnych odpadło, bodajże tylko jeden i to był na Ocicach, ze względu na po pierwsze za małą ilość głosów, o zaledwie jeden, ale jednak. No i też mimo wszystko nie kwalifikował się już do pozostałego budżetu przewidzianego na tą, na tą dzielnicę. To tylko pokazuje, że, że ten instrument partycypacyjny ma duży potencjał, więc jeżeli ktoś ma pomysł na Racibórz, chciałby bezpośrednio wpływać na to, co się w naszym mieście dzieje, co się jeszcze ma wydarzyć, co ma powstać, no to zachęcamy do, do udziału w przyszłorocznej edycji budżetu obywatelskiego, no ponieważ jak widać, chociażby jedna z dzielnic, która była dzisiaj prezentowana, no nie miała żadnego projektu, to też sto sześć tysięcy złotych poszło do budżetu projektów ogólnomiejskich, wiadomo, z korzyścią dla tych projektów, natomiast no, pokazuje to, że tak duża ilość pieniędzy No i jest dostępna do, do, do wykorzystania.
Z jednej strony duża, ale z drugiej strony te półtora miliona, ono jest przez dziesięć lat cały czas. dwa tysiące piętnaście to była inna kwota niż dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wiem, że jest pan tylko wykonawcą i może pan tylko realizować jakby wytyczne odgórne miasta, ale czy tutaj nie warto jakby i też może takie wnioski, w końcu to jest debiut w Urban Labie, może z Urban Labem powinna to jakby się rozwijać w takim kierunku, żeby nieco ta pula jednak się zwiększyła, żeby ona była chociaż taka poinflacyjna. Przepraszam, żeby nie, nie cały czas półtora miliona, bo to jednak jest dużo prac takich quasi budowlanych, gdzie ten rynek no, podrożał.
No, z pewnością jest to, jest to coś wartego rozważenia, natomiast tu poruszamy się po troszkę grząskim gruncie budżetu całego miasta, dlatego, dlatego to też zależy wszystko od ogólnych wydatków miejskich. Natomiast półtorej miliona, jak, jak pokazało chociażby dzisiejsze nasze spotkanie, pokazuje, że można nawet takie środki w bardzo kreatywny i, i potrzebny sposób dla mieszkańców spożytkować. I z tego się cieszymy, że, że mieszkańcy wzięli sobie to do serca i uczestniczyli w tegorocznej edycji jubileuszowej już budżetu obywatelskiego.
Czy w tą drugą dekadę budżetu obywatelskiego, w tą drugą dziesiątkę wkraczacie właśnie tutaj w Urban Labie z jakimiś takimi ożywczymi pomysłami, bo do tej pory takie żywe srebro pani Elżbieta Franiczek się tym zajmowała, teraz pan doszedł, czyli jesteście, można powiedzieć, taką parą budżetu obywatelskiego, wręcz takie spojrzenia i kobiece, i, i, i męskie. Więc pytanie, czy ta jedenasta edycja, ona by miała jakiś inny charakter, powiedzmy, już zostawmy pieniądze na boku, ale właśnie czy będziecie próbowali gdzieś jeszcze zwiększyć tą chęć do tej partycypacji, jeszcze, żeby więcej osób się zaangażowało.
Tak, z pewnością chcemy jak najbardziej rozpromować tą ideę partycypacji społecznej, nie tylko samego budżetu obywatelskiego, ale też tak samo inicjatywy lokalnej, małych grantów, czy ogólnie takie, takiego działania na rzecz mieszkańców, na rzecz rozwoju miasta wśród samych mieszkańców, bo to wiadomo, Raciborzanie wiedzą najlepiej, czego potrzeba Raciborzowi, dlatego te narzędzia partycypacyjne są tak istotne i też pokazują nam niejako kierunek, w jakim miasto powinno się rozwijać. Dlatego z pewnością będziemy chcieli zwiększać tą świadomość istnienia takich narzędzi jak budżet obywatelski czy inicjatywa lokalna. No i mamy nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze więcej fajnych pomysłów, z których no, mieszkańcy będą mogli wybierać.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Super.